Karta numer jeden. Co w waszej duszy siedzi, to znaczy, a co czujecie i co wasz duchowy przewodnik wam radzi. Moi drodzy, kontrola i to bardzo duża. Kontrola nad wszystkim. Albo będzie tak, albo inaczej. Ina- albo będzie tak, jak ja chcę, albo do widzenia. Ok? Nadjeżdża to dużymi krokami do was. A jednak nadjeżdża, ale macie jakieś wahania, jakieś blokady. Wasza dusza chce się wyrazić całkiem inaczej. A moglibyście pomagać komuś. Chcecie finansowej niezależności, finansowego a, wsparcia. Więc ta kobieta lub mężczyzna, byk, panna albo koziorożec, może wam w tym pomóc, ok? Niemniej jednak, jeżeli jesteście kontrolowani przez kogoś, to wasza dusza wam mówi, nie tędy droga, ok? Posiadacie wszystko to, co każdy człowiek powinien posiadać. Czyli jednym słowem wasza dusza wam mówi, hej, teraz będziesz zbierać owoce tego, co żeś, żeś zasiał wcześniej. Może być tak, że się będziesz obawiać, że zajdziesz w ciążę, ale twoja dusza też mówi, hej, tu jest dużo mm, nowych idei, duża kreatywność. I jeżeli chcesz zajść w ciążę, to twoja dusza ci mówi tak, jak najbardziej. Przez następne dwa miesiące. Albo i cztery, albo i sześć, bo mamy trzy karty. Rydwan jest tutaj odwrotnie, więc są jakieś blokady tutaj. Ale duchowe karty ci mówią, numer pięćdziesiąt pięć, a pięćdziesiąt pięć, jak widzisz, piątki to zmiany. You can have a partner you love, czyli możesz mieć partnera czy partnerkę, a którego czy którą kochasz. But don't forget all the other loves. Ale nie zapominaj o innych miłościach. Such as friends, czyli takich jak przyjaciele, rodzina, zwierzęta i tak dalej.
Ok? No, także życzę Wam tego z całego serca. To była karta numer jeden. Teraz zaczynamy kartę numer dwa. Numer dwa. Czyli co wasza dusza mówi? To na końcu. Hmm. Moi drodzy, wasza dusza chce wyrazić swoje uczucia. To może wy wiecie nawet, że macie kogoś też w swoim otoczeniu, <clears throat> bliźnięta, waga albo wodnik, kto jest praktycznie gotowy dojść do sedna całej sytuacji. Szykuje się tutaj jakaś rozprawa. I dusza wam mówi, no, nie jesteście w zgodzie z tym, co się po prostu dzieje. Jest tutaj dużo zdrad, manipulacji, oszustw i wy o tym dobrze wiecie. Ale macie też i koło fortuny, czyli zaczniecie zbierać w waszą stronę, praktycznie to koło się toczy. Więc nie bójcie się <clears throat> tego, co was czeka. A wasz przewodnik duchowy to numer pięć i on ci mówi, czy ona, you can be a caregiver and rescuer, czyli możesz być opiekunem i e, ratownikiem. But be sure your own, but be sure you are your own caregiver first. Ale upewnij się, że, je, że zadbasz pierw swoim, że zadbasz pierw o siebie, czyli będziesz swoim własnym opiekunem. Jednym słowem, ha, macie orzech tutaj do zgryzienia, wiecie dobrze, co w waszej duszy siedzi i nie oszukujcie się. Ok? Numer trzy karta. Moi drodzy, trójka. Raz, dwa, trzy. A czemu ja dałam aż... No, to powinno odejść.
Czyli a, jeśli chodzi o związki, to wypatrujecie w swoją przyszłość. Twoja dusza mówi, ja chcę już wiedzieć, na czym stoję. Macie o... I twoja dusza nie chce zostać w tym samym związku. Coś się po prostu sypie i dobrze o tym wiecie. A piątka to zmiany. To jest piątka kielichów. Będziecie potrzebować dużo czasu, aby to przemyśleć i odpocząć, naładować swoje akumulatory, aby podjąć tą decyzję odejścia. Tak wam, tak wasza dusza się wyraża i tak czujecie. A wasz przewodnik duchowy numer czterdzieści cztery, proszę. I to jest mistrzowski numer. Dwie czwórki to na pewno macie wsparcie u aniołów. A piękny numer. You can spot dark entities, czyli szybko zauważasz ciemne rzeczy, ciemnych ludzi. W tym sensie, że coś mają do ukrycia. Because they act like they are never wrong, ponieważ oni tak działają, jakby nigdy, nigdy się nie mylili. To są osoby, które, które uważają, że no <laughs> tak, tak wam właśnie a, podpowiada wasz przewodnik duchowy. Czyli macie w swoim otoczeniu osoby, a, które uważają, że nigdy się nie mylą. I nic z nimi nie jest, a prawdopodobnie jest wiele, <laughs> dużo. You don't need them in your life. I nie potrzebujesz ich w swoim życiu. Czyli dusza wam podpowiada, żeby odejść i odejdziecie. No może to trochę potrwać. Chociaż nie, bo macie dwa, cztery, pięć i osiem. No, patrzycie w swoją przyszłość, ale musicie po prostu naładować swoje akumulatory. A wasz przewodnik duchowy mówi, hej, nie tędy droga, moje drogie dwójeczki. Dobrze. I teraz kartę numer trzy. Nie, to już było. Dwa i cztery. No proszę. Raz, dwa, trzy.
Twoja dusza chce wylecieć już w górę. Wypatrujesz czegoś nowego, a oczekujesz kogoś. Ale żyjesz w takiej iluzji, bo to jest pełnia, tu jest e, księżyc. Żyjesz w iluzji i nie widzisz tutaj wielkich zmian. Niemniej jednak przyjdzie do ciebie wiadomość, twoja dusza o tym dobrze wie i to będzie bardzo piękna wiadomość. Ktoś może a, się tobie oświadczyć. To będzie bardzo wrażliwy czas dla ciebie, ale zarazem kreatywny i miłość będzie kwitła. A przewodnik duchowy numer siedemdziesiąt trzy, czyli odegra tutaj ten numer bardzo ważną rolę, może zwracajcie na to uwagi, uwagę. Don't blame others for what you don't like about yourself, czyli nie win innych za to, czego nie lubisz w sobie. Ok? No, to jest rada waszego przewodnika duchowego. No i to by było tyle. Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. I niech was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie wam dane. Do widzenia.